Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy związanej z nowym rokiem energetycznym, który się zaczyna ósmego sierpnia, yy, przejściem przez tak zwaną bramę lwa. No to jest tak, takie właśnie zjawisko astrologiczne, jakby dużo się nie będę tutaj rozwodzić. Generalnie chodzi o to, że to jest taka, taka, taka bardzo duża energia zmiany. I teraz tak, osoby, które na te zmiany czekają, mogą naprawdę je poczuć i nie będą zaskoczone. Natomiast osoby, które jakby nie miały zamiaru nic zmieniać, a nagle mogą zobaczyć, co się dzieje wokół nich, mogą poczuć opór, tak, że się przed czymś bronią, a to się i tak dzieje, bo to jest tak silne zjawisko, jeżeli chodzi o astrologię. O szczegóły raczej polecam dowiadywać się gdzieś na stronach astrologicznych, w ogóle gdzieś w internecie. Ja to sprawdzę pod względem, pod takim względem, jak to widzi tarot. I teraz dla kogo? Dla osób spod znaku koziorożca, czyli osób ze Słońcem, Księżycem, ascendentem lub Wenus w znaku koziorożca. Co dla koziorożca na dzień Bramy Lwa? Oczywiście to nie jest tylko w tym dniu, nie, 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 to jest w ogóle nowy rok energetyczny. Y, oczywiście połączony jeszcze z nowiem księżyca, więc nowości, nowości, nowości. Proszę Państwa, to nie jest tak, że nowości przychodzą sobie tak o, <laughs> jak to niektórzy mówią, tak o. Coś się czasami musi zakończyć, żeby zrobić miejsce na nowe. Czyli Państwo mogą widzieć, że przychodzą y, sprawy, których się może nie spodziewaliście, ale to dlatego, że coś innego kończy się i tutaj, no właśnie, powstaje luka, którą można wypełnić. Koziorożec, brama lwa. No, dokładnie. Dokładnie to jest to, co powiedziałam. Ósemka kielichów, odchodzimy od tego, albo ktoś odchodzi, coś odchodzi, jakaś sytuacja, albo my coś zmieniamy, albo coś się w naszym życiu zmienia. Na pewno coś zostaje już za nami. Coś za nami. Różne sytuacje i prywatne, i zawodowe, i, i mo- możemy my zostawiać historie, które nas emocjonalnie już no, nie wzmacniają, wręcz powiedziałabym osłabiają. Mogą to być relacje różnego rodzaju, czy to prywatne, romantyczne, rodzinne, przyjacielskie, czy zawodowe, ale również my możemy zobaczyć, że tak powiem, czyjeś plecy, to znaczy, że ktoś się od nas odwraca, bo ktoś też przechodzi przez bramę lwa i też różne nowe perspektywy ma przed sobą, tak?
Umiar, bardzo dobra karta, lubię ją. To jest karta równowagi, balansu, zadowolenia, takiego spokoju. Czyli w zasadzie ja bym powiedziała czegoś, do czego wszyscy dążymy, do równowagi. Chodzi o to, żeby nie było skrajności, tak? Wiadomo, że mamy taką skrajność w postaci wielkiej radości, jakiegoś, jakichś wybuchów, tak, aktywności i tak dalej, no ale jest te, wtedy też druga skrajność, tak? To jak w wahadle. Jakby o, o teorii wahadeł to jakby tutaj nie będę teraz mówić, ale im bardziej wahadło jest wychylone w lewą stronę, tym bardziej się wychyli w prawą, jak je puścimy, tak? A tu chodzi o to, żeby była ta równowaga, żeby to było tylko takie delikatne kołysanie, a nie od skrajności takiej, że mamy, yy, nie wiem, jakiś, tak jak powiedziałam, wybuch entuzjazmu, po, potem im większa górka, tym większy dołek, czyli po depresji. Więc to jest równowaga, zadowolenie, to jest również karta strzelca, jeśli to dla niektórych by miało, dla niektórych Państwa miałoby znaczenie. Paź denarów, osoba młoda, czyli dla niektórych mogą być to kwestie związane z dziećmi, ale również Wy, jako osoby uczące się czegoś nowego, wchodzące na nową drogę, być może zawodową, być może poznające kogoś, tak, jakieś nowe towarzystwo, zdobywanie nowych kwalifikacji, może nowa praca, może jakiś staż. To jest jakby taki pierwszy stopień wtajemniczenia, pierwszy jakiś szczebel może też na jakiejś drabinie awansu, czy, czy rozwoju zawodowego, czy edukacji, ale to są właśnie też nowo poznane osoby, wszystko co jest nowe, osoby, które dopiero co znamy, ale też młode osoby, tak jak wcześniej wspomniałam, y, mogą być to dzieci, y, więc tutaj y, nowości, nowości, nowości akurat w tej karcie. Dziewięć kielichów. I teraz proszę zobaczyć, do czego prowadzi, w jakim kierunku idzie ta ósemka kielichów. Czyli osiem kielichów, odejście od czegoś, ale co jest potem dziewięć kielichów? I zobaczcie, jak się czujecie lekko. Coś zostawiamy i mamy takie, uff, wreszcie, ale mi dobrze, ale dobrze mi jest samemu ze sobą. Jestem zadowolona, zadowolony ze swojego życia. Niczego więcej mi nie potrzeba. Zostawiam to, co mnie... Zostawiam, tak, w ósemce kielichów. Zostawiam to, co mnie um, emocjonalnie obciążało, co mnie po prostu psychicznie dołowało. Ja już tego nie chcę. A teraz, proszę, równowaga. Jest mi dobrze, mam szansę poznać nowych ludzi, mam szansę czegoś nowego się nauczyć, bo zostawiłam coś, co gdzieś tam nie służyło mi w jakikolwiek sposób. I teraz przychodzi wręcz taki luksus. Teraz dbam o siebie, teraz siebie stawiam na pierwszym miejscu, teraz ja mm, muszę się o ciebie, chcę się o siebie zatroszczyć i skupiam się na sobie, na swoim komforcie.
Szóstka buław, ciekawe co tu się jeszcze wzięło. No bardzo ładne karty. Wzięły mi się, że tak powiem, dwie. Wzięły się. Ale to są obie karty w bardzo podobnej energetyce. Karty sukcesu, karty szczęścia, tak? Więc dobre, dobre karty. Gwiazda mówi o tym, że, że taki łut szczęścia może być. Szóstka buław mówi o tym, że osiągamy sukces w jakiejś czasami walce, że to musiał być jakiś czasami konflikt wygrany, tak? Wygrana walka, żeby to osiągnąć. Może to zadowolenie właśnie. Ale generalnie tutaj wieniec laurowy, tak? Czyli jakby racja po naszej stronie, zwycięstwo po naszej stronie, znaczy po waszej, koziorożcu. Mm, pięknie, pięknie. A zobaczcie, co wystarczy zrobić. To nie, to wcale nie jest łatwe. Ja tak powiedziałam sobie, wystarczy to zrobić. Nie, nie, nie. Mam świadomość, że to nie jest łatwe, nie? Żeby była od razu inna energia. Zostawić to, co nam w ogóle nie służy, co nam w ogóle dobrze nie robi. Zostawić to za sobą. Nie oglądać się już na siebie. Zobaczyć tam nowe horyzonty, nową, dalszą perspektywę. Nie skupiać się tylko na tym, co było do tej pory, tylko spojrzeć dalej. I zobaczcie Państwo, co się zaczyna dziać. Nowości, nowi ludzie, być może nowa praca, nowe znajomości, spokój, zadowolenie, szczęście, zwycięstwo. I jeszcze na końcu macie kartę maga, która mówi tak. Ja mogę wszystko. Ja mogę, po prostu czego się dotknę, to ja to mogę zrobić. Jeżeli tylko ja zechcę, proszę bardzo. Bo mam możliwości, mam wiedzę, mam umiejętności, mam narzędzia, mogę. To tutaj, jeżeli chcecie, to możecie. To jest taka karta. Chcę, więc mogę to zrealizować. Ten plan, to wyobrażenie, to marzenie. Mogę. Proszę zobaczyć, jeden ruch, odwrócenie się, czyli no jeden ruch taki o sto osiemdziesiąt stopni, no, tak to wygląda. I już jest inna. Już, już, jesteś, już jesteście w nowym miejscu, już jesteście w nowej energii. Yy, nawet powiedziałabym, że z tych czytań, które do tej pory zrobiłam, to najbardziej pokazuje energię bramy lwa. Yy, oczywiście Państwo czyta, yy, słuchacie tylko dla siebie, tak? Natomiast no, jeżeli Państwo możecie komuś innemu jeszcze przekazać, to dopiero pokazuje, jaka jest zmiana, kiedy my coś zmieniamy. Proszę Państwa, jak, się, jak nic my nie zmieniamy, to się też nic nie zmienia. Nie wiem, jakie karty bym tu położyła. I potem czytam komentarz. Dla mnie jak zwykle się nic nie zgadza. No bo jak siedzę z nogą na nogę, z założonymi rękami, nie będzie się zgadzało. Tu jest obrót o sto osiemdziesiąt stopni. A niektórzy chcą, żeby karty im sprawy załatwiły. Nie, karty sprawy nie załatwią. Rada dla koziorożca.
Rycerz kielichów. To jest, tutaj jest trochę emocji, przy czym wy jesteście znakiem ziemskim, czyli bardzo takim stąpającym twardo po ziemi, że tak powiem, twardo stoicie na ziemi obydwoma nogami. Trzymacie się tego, trzymacie się różnych rzeczy. Musicie mieć wszystko sprawdzone, musicie mieć wszystko zbadane, zmierzone, policzone i tak dalej. I trzymać w garści. A karta rycerza kielichów to jest karta, która mówi tak, odpuść sobie tak trochę. O sobie pomyśl, zrób tak, tak coś po prostu spontanicznie, tak idź za emocją. Co ci uczucie podpowiada, co ci serce podpowiada. To jest taka otwartość, taka... No to rycerz kielichów to jest taki beztroski dosyć, ale to jest rada, proszę pamiętać, tak? Czyli odpuśćcie sobie czasami, nie musicie się trzymać tego kurczowo. Nie musicie. Piękne karty, piękne i bardzo dobrze obrazujące energię bramy lwa. Czyli tylko, jeżeli ktoś chce oczywiście tych zmian, yy, tylko, no znowu biorę to tylko w cudzysłów, wystarczy obrócić się i zobaczyć inną perspektywę. Życzę wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.